Serwus YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i witam Was najserdeczniej po w sumie tygodniowej przerwie od mojego nagrywania, dlatego że no wy mieliście codziennie odcinki, ale ja byłam przez tydzień nad morzem. Także ten, no witam Was, tydzień nie grałam Minecrafta, to jest mój pierwszy raz od tygodnia, kiedy gram sobie w niego, także ten, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa, a wbijamy tam siedemdziesiąt tysięcy. I co? I w dzisiejszym odcinku yy, musimy zobaczyć, czy się tutaj coś zmieniło. I jakby przede wszystkim, prze, prze, przede wszystkim musimy zobaczyć ten domek Herobrine'a. W ogóle fajnie, że nie widzimy, strasznie mało widzimy. Się jakby mało czanków się ładuje, no ale nieważne, nie wiem, czy, czy, czego to jest wina. To jest nieistotne, w ogóle jest noc, może bym się tak przespała i byłoby lepiej. W sensie jakby wiecie, łatwiej po prostu w dzień działać e, niż w nocy, więc wolałabym po prostu się przespać. Mm. I tak, jestem tylko ja na serwerze, nie ma żadnego tutaj Herobrine'a i tak dalej. Także może przez ten tydzień jako tako on gdzieś tam wyparował, wiecie o co chodzi, nie? Jakby mam taką nadzieję, tutaj coś się stało, widzę, że tutaj coś jest popsutego, ale dobra, nieważne. Nie no, to się nic, mniej więcej nic się nie zmieniło. E, lecimy, widzę... Czy to jest mój kot? Nie, to nie jest mój kot, ale on tu jest uwięziony tak trochę. Chcesz to? Oczywiście, że nie chcesz. Dobra, never mind. W każdym razie lecimy tutaj. E, i, I kurde, ten kotek tam nie może być. Musimy, kurde, misja uratować kota przecież. Nie dobra, kurde, nie wiem co teraz najpierw robić. Czy tego kotka uratować, który jest biedny, uwięziony na tej skale, bo on nie lubi takich rybek, tego rudego kotka. Czy ten, czy... Ogarnąć tego Herobrine'a. Wiecie, to są rzeczy ważne i ważniejsze. Ja myślę, że sobie zdajecie z tego sobie. Także let's go najpierw uratować kotka, widzowie. Let's go najpierw uratować kotka. E, co tutaj się dzieje? Aha, śmietnik, dobra, nieważne. Myślałem, że to jest coś ciekawego. Tutaj są rybki, więc już od razu tutaj... Ała, uderzyłam się aż. Lecimy szybciutko. Pod... Ile tu jest ryb? Ile tu jest ryb w ogóle, widzowie? Co jest pięć? Okej, let's go, let's go, let's go, let's go. Wszystkie rybki nasze, okej. Dobra, tutaj też te trzeba wyeliminować. Siup, okej, siup, dobra. No, ty, rybo, ej, ryba. Yy, okej, dobra, mamy ją. I jeszcze jedna tutaj gdzieś była. No, przede mną się nie ukryjecie, rybki, okej. Tam też są jakieś, tu mamy dziewięć rybek. Musimy też jakieś nazbierać, wiecie, pożywienie dla naszych tych rybek, rybek, nie? Które my mamy, także przydałoby się ich jak, jak troszeczkę więcej zabić. Ale mamy dwanaście, czy to wystarczy? Miejmy nadzieję, że tak. Teraz lecimy tam. Już wracamy, słuchajcie, nie będziemy ten... W ogóle powinnam zrobić akwarium. W sensie chciałabym zrobić akwarium w domku, to by było coś. Yy, ale ten, yy, lecimy szybciutko, słuchajcie, widzowie, to jest szybka akcja. Obiecuję wam, że to jest szybka akcja, sobie dwie minutki i kurde, i lecimy już to, to tam dalej. Ale jakby to też są rzeczy ważne, tak? Jakby... Mm, jestem tutaj burmistrzem i powinnam dbać o, jak to się mówi, o dobro każdego tutaj mieszkańca, a zwierzęta również są mieszkańcami, także no trzeba, słuchajcie, dbać, trzeba dbać o swoich obywateli i tyle w temacie. No i a propos właśnie dbania o obywateli, trzeba też, słuchajcie, jakoś tego Herobrine'a ogarnąć, bo on tak, on tam faktycznie jest. Także trzeba to wszystko porobić. Dobra, gdzie jest ten kot? Okej, tu jest. Tylko że ja teraz nie chcę go wystraszyć, bo on teraz będzie taki obrażony trochę, musi sam podejść.
Może my się troszeczkę odsuniemy? Okej. Czekajcie, zniszczymy tą pochodnię. No come on, kicia. Chodź tu. No kici, kici. Chodź tu. No, no dawaj. Dawaj, masz rybkę. No. Halo? No i pięknie, perfekto! Siema kicia, mamy słuchajcie rudego kotka. No i tyle mi potrzebowało właśnie te szczęścia. Jakby chciałam to po prostu zrobić. Dobra, słuchajcie, ten kotek się będzie nam tutaj teleportował chyba. Dobra, kicia, chodź tutaj, bo tu jest Lana gdzieś. Tutaj jest Lana, tak? To jest Lana? Dobrze mówię? Tak, tu jest Lana. Dobra, i macie, macie się, kurde, zaprzyjaźnicie się czy coś. Aha, teraz go nie mogę odtegować, bo musiała go posunąć jakoś. Dobra, wiesz co, Lana, siedź tu. Nieważne, słuchajcie, nieważne. Ma, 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 masz może tego. Rybkę. Okej, happy, happy. Wszyscy są happy. Dobra, słuchajcie. A więc, lecimy, słuchajcie, tutaj. Ło, kurde, już myślałam, że nie trafię. E, lecimy, słuchajcie, do tego domku. Nie wiem, czy on tam jeszcze w ogóle istnieje. Mam, fajnie było, gdyby nie istniał. Jakby fajnie było, gdyby on się wyniósł. Ale e, wiem, że to jest niemożliwe raczej. Ale zobaczymy. Dobra, słuchajcie, w ogóle widzę, że trzcina urosła i to mocno. To widzę, że troszeczkę jest zaniedbany teren. Nie wiem czemu, ale okej. E, troszkę podejrzane. W każdym razie. W każdym razie mamy tutaj, tutaj do, ten domek. Tutaj się pali, więc kurde, no nie... Dobrze. Yy... Ta lawa tutaj to jest debil, de, bardzo idiotyczny pomysł, Herobrine. Nie chcę, żeby tutaj spłonęło. To jest jakiś żart? W sensie... Okej. Okay. Mm. Nie wiem, co to było. To było troszeczkę straszne, że mnie wyrzuciło po prostu wręcz z tego. Okej. Okej. Okay. Nie chcę nawet wnikać, co tutaj się wydarzyło. W każdym razie, e, tutaj dalej mamy... W... On nie ma go na serwerze, dobra, już myślałam przez chwilę, że tutaj sobie wszedł czy coś. Jezu, nie tak chciałam to zrobić, nie tak chciałam to zrobić. Chciałam tutaj zniszczyć e, to. Wejdziemy? Nie, jeszcze musimy górę zniszczyć. Okej. I teraz tutaj mamy... Kurde, no bez sensu, no jakby miałam nadzieję... To są ender chesty, ale jakby miałam nadzieję, że tutaj coś będzie, to są puste skrzynki, więc nie wiem, o co chodzi z tymi skrzynkami. Po co to jest w ogóle zaatakowane, jak to są puste skrzynki, nie? Jakby to jest bez sensu totalnie. Ale jakby, ej, to było troszeczkę straszne, że mnie wyrzuciło.
Nie wiem, o co chodzi. I czemu tu jest mushroom jakiś? O kurde. Znowu mnie ten? Już myślałam, że mnie wyrzuci czy coś. Dobra, yy, trochę tutaj popsuliśmy ten teren, ale ja to naprawię. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No, bez obaw, dobra. Yy, domek cały czas stoi, nie ma go na całej części na serwerze, także spoko loko, nie ma biedy. Eee, zastanawiam się, czy tutaj jest szansa, w ogóle będziemy szybko potem tędy chodzić? Chyba tak, dobra, możemy się, słuchajcie, tędy przejść. Wiadomo, że szybciej byłoby łódką, ale nie chce mi się jej otwierać, tym bardziej, że ja nie potrafię jeszcze tą łódką jeździć. Także lepiej nie, e, bo naprawdę nie potrafię. No, ale ten, e, ale co chciałam powiedzieć, że no ten Herobrine tam cały czas, słuchajcie, w takim razie gdzieś tam egzystuje sobie po cichu, e, co mnie troszeczkę przeraża, tak troszeczkę, troszeczkę. Mm. Okej, nieważne, myślałam, że coś się zmieniło. To są Milkowice główne w ogóle, jest to gdzieś napisane? Nie wiem, kurde, czy to są główne, czy nie główne. Tak. Okej, tu jest dopiero napisane, nieważne. W każdym razie, no troszeczkę się martwię, em, ale spoko, widzowie, ale spoko. Damy radę, nie ma go na razie na serwerze, także nie ma najgorzej, że tak powiem, wiecie o co chodzi. W ogóle przepraszam, że dzisiaj odcinek to troszeczkę później, ale jakby wczoraj wróciłam z tego nadmorza i zanim ja wróciłam, ogarnęłam się, to już nie miałam jakby siły, żeby nagrywać, jeszcze słuchajcie, no się chciałam ten pospotykać ze znajomymi, e, no bo nie, nie widzieli mnie dawno, stęsknili się, e, ale wiem, że wy też się stęskniliście, także no sorki, że dzisiaj macie tak troszeczkę później odcinek. Dobra, słuchajcie, nakarmimy jeszcze koteczki, musimy je w ogóle nazwać w końcu wszystkie, bo to by się przydało, także piszcie w komentarzach, e, jakie nazwy... Ej, jeszcze do Eliski domu nie byliśmy! Jakie nazwy dla zwierzaczków, słuchajcie, więc piszcie koniecznie w komentarzu, a ja jeszcze muszę iść do Eliski, w sensie jakby muszę po prostu tam sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, wiecie, o co chodzi. E, bo miałam to zrobić, kurde, widzicie, ale zapomniałam, słuchajcie, zapomniałam zupełnie, chciałam to zrobić na samym początku, ale kotek mnie wybił po prostu z, z, z rytmu, nie z równowagi, tylko z rytmu. E, także ten, dobra, o, widzę, że są otwarte drzwi. Okej. Not cool, not cool. No ale nic się nie zmieniło, dobra, zamkniemy jej tutaj te drzwi, żeby nie było, co nie, wiecie, o co chodzi. Nie wiem, nie wiem, co jest pięć, ale spoczko, dobra, never mind. Eee, Liski też nie, kurde, jestem tylko ja na tym serwerze, trochę mnie to przeraża, w ogóle nic, co jak moi widzowie zostali porwani czy coś? To by było smutne trochę. Ale serio, nig-, nigdzie tutaj nie ma, nawet się nic nie zmieniło od tygodnia. Okej. To jest troszeczkę podejrzane. Eee, chyba musimy wyruszyć na jakąś akcję poszukiwawczą. Bo w sumie nie, nie, nie przyszło... Teraz jakoś mi to tak przyszło do głowy. O kurde. Że <laughs> tutaj oni mogli zostać porwani, że nie wiem, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że byliście ze mną do końca. Koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, piszcie do komentarzu, ile można, ponieważ czasami YouTube wyłącza komentarze i niestety nie możecie pisać komentarze, ale to już nie jest moja wina. Także ten, wbijajcie na Instagrama Milka przez dwa A, do zobaczenia, widzimy się jutro o godzinie dziesiątej trzydzieści prawdopodobnie. Trzymajcie się ciepło i pa pa. No, hi.